O tym, jak dużą rolę pełnią emocje w rozwoju chorób serca, porozmawiam dziś z moim i Państwa gościem, panią doktor Anną Mieżyńską. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Pani doktor, no czuję, że serce bije mi szybciej, oddech mam przyspieszony, chyba jestem zestresowana tym naszym spotkaniem. Mam rację?
Ja chyba trochę też. <laughs>
A proszę powiedzieć, jak odczytywać te sygnały stresowe, które nasz organizm może do nas wysyłać?
Generalnie nasza reakcja stresowa wynika z pobudzenia organizmu, czyli właśnie z takiej wrodzonej dla nas biologicznej reakcji walki ucieczki. I my często też poznajemy potem, że jesteśmy w stresie, kiedy czujemy, że właśnie przyspiesza nam oddech, zaczyna mocniej bić serce, zaczynamy się pocić, głównie w rejonie dłoni. Takim sygnałem, że się stresujemy, jest też na przykład problem ze zebraniem myśli, czyli problemy ze skupieniem uwagi. Wtedy też możemy poznać, że no, najpierw musimy troszeczkę jednak się zająć sobą i wyciszyć, a potem dopiero na przykład przystąpić do ważnej rozmowy.
A proszę powiedzieć, jak bardzo te emocje, jak stres są powiązane właśnie z rozwojem chorób serca?
One są bardzo mocno ze sobą związane, ze względu na to, że układ krążenia, tak, układ sercowo-naczyniowy jest układem, który automatycznie reaguje na różne nasze doświadczenia, na różne sytuacje w naszej codzienności, ale również na nasze myśli, wyobrażenia, a czasami nawet sny, bo we śnie my doświadczamy też pewnych emocji, jesteśmy w stanie przecież na serio się przestraszyć.
No to prawda, czasem się budzimy zlani potem, nawet jest chyba takie powiedzenie, prawda?
Tak, tak. Także wpływ emocji na stan naszego serca działa właśnie poprzez przewlekły stres. Oczywiście nasz organizm jest przyzwyczajony czy przygotowany do tego, żeby radzić sobie z obciążeniami i rzeczywiście, jeżeli mierzymy się z jakąś jednostkową sytuacją, taką, przy której musimy się zmobilizować, my sobie poradzimy i to nie powinno być kosztem jakiegoś naszego zdrowia. Tak? Nasze ciało jest przygotowane do radzenia sobie, tak, ale problem zaczyna się wtedy, kiedy stres się przedłuża, kiedy ma charakter chroniczny albo nawracający, albo nie ma możliwości rozładowania tego stresu tak skutecznie.
Ewolucyjnie chyba, prawda?
Czyli na przykład codziennie jeździmy do pracy, która nas stresuje, albo codziennie stoimy w korku, którego nie lubimy i też powoduje, że jesteśmy sfrustrowani. To jest taki rodzaj stresu, który nam towarzyszy każdego dnia i jego działanie na nasze ciało właśnie przez tę długotrwałość jest najbardziej toksyczne.
Ale co się wtedy dzieje? Nie wiem, podnosi się ciśnienie, serce bije szybciej. Jakie takie patologiczne rzeczy dzieją się w naszym organizmie pod wpływem tego stresu, że my, nie wiem, na przykład po latach takiego przewlekłego stanu właśnie możemy mieć zawał czy udar?
Badania mówią jednoznacznie o tym, że trwanie w takim stanie pobudzenia, które jest związane ze stresem, przyspiesza na przykład proces miażdżycowy. Dlatego też zwraca się uwagę na to w prewencji wtórnej, w rehabilitacji kardiologicznej, w jakich warunkach na co dzień żyje pacjent. Czy jego sytuacja życiowa, ale też na przykład jego charakter, jego podejście do różnych sytuacji pozwalają mu na zachowanie spokoju, czy ciągle żyje w dużym napięciu i pośpiechu na przykład.
A proszę powiedzieć, jak sobie z tym stresem radzić na co dzień, jak go zmniejszać, jak go trzymać w ryzach, krótko mówiąc?
No, idealnie byłoby, gdybyśmy mogli zmienić pracę, środowisko, wyjechać w Bieszczady czy na Balary, tak?
Tak, albo na tropikalną wyspę, gdzie cały rok świeci słońce.
Tak. Ale realia są inne, a poza tym my nie jesteśmy stworzeni do leżenia, my jesteśmy stworzeni do aktywności, do rozwoju, do uczenia się nowych umiejętności. Kluczem do poradzenia sobie ze stresem są dwie kwestie. Po pierwsze, dbałość o zdrowie w ogóle, ponieważ ciało, które jest zadbane, które jest wypoczęte, dobrze odżywione, wyspane, tak?
Wyspane.
Aktywne fizycznie również. To jest ciało, które lepiej znosi te biologiczne trudy stresu, a przez to też ma mniejsze ryzyko negatywnych konsekwencji w postaci na przykład chorób serca. Drugim sposobem jest rozwijanie umiejętności radzenia sobie z oznakami stresu, kiedy on się pojawi, kiedy zaczyna nam już dokuczać. I tutaj dużą pomocą są na przykład treningi relaksacyjne, treningi mindfulness, te wszystkie techniki, które uczą nas rozpoznawania tego, że jesteśmy w stresie, bo nie zawsze jesteśmy w stanie to skutecznie rozpoznać, ale też kiedy już to rozpoznamy, rozładować to napięcie poprzez proste ćwiczenia, pracę z oddechem, wyobrażeniami. I tego typu zajęcia są na przykład wpisane w Polsce przynajmniej w projekt i program rehabilitacji kardiologicznej.
Dobrze, to skoro już rozmawiamy i mam taką okazję, że mam tutaj eksperta na fotelu, to chciałam zapytać, jak rozpoznać ten przewlekły stres i może taka prosta rada, na jakąś prostą technikę, którą każdy z nas może zastosować, kiedy czuje, że już dochodzi do granic wytrzymałości.
Po pierwsze, po czym rozpoznać? Jak rozmawiam z pacjentami, oni generalnie czują, że są w stresie, tak? My czujemy, że ten nasz stan równowagi takiej emocjonalnej, trochę też fizycznej jest zaburzony, że jesteśmy na przykład przewlekle zmęczeni. Takim sygnałem przewlekłego stresu jest niemożliwość skutecznego odpoczywania, czyli na przykład problemy ze snem. Bywa to pierwszą oznaką tego, że coś zaczyna się dziać z naszym życiem w ogóle i z naszym radzeniem sobie z codziennością, które może mieć skutek.
Taki papierek lakmusowy.
Tak, problemy ze snem, taka drażliwość też, czyli taka łatwość wybuchania w różnych sytuacjach, przewlekłe zmęczenie, ale również na przykład bóle mięśni.
Charakterystyczne bóle w okolicach karku, łydek, żuchwy, ponieważ w stresie zaciskamy zęby. To są takie sygnały, że żyjemy w ciągłym stresie i nie rozładowujemy go w sposób skuteczny. To jest co z tym robić? Istnieje kilka technik relaksacyjnych, które są skuteczne, natomiast jak z każdym rodzajem treningu i z każdym ćwiczeniem, efekty takie, które są bardziej trwałe, które uczą nasze ciało radzenia sobie na bieżąco, pojawiają się już po pewnym czasie. Tak? Oczywiście nawet pierwszy trening relaksacyjny już daje nam uczucie ulgi, takiego przyjemnego odprężenia i pacjenci bardzo lubią te zajęcia, ale żeby ten efekt był na tyle utrwalony, żeby miał znaczenie dla zdrowia, to te treningi trzeba powtarzać, najlepiej regularnie, tak samo jak z aktywnością fizyczną. Tak? Jeden bieg w miesiącu nie zmniejszy <laughs> nam tak, ryzyka różnego rodzaju chorób, ale codzienny, czy przynajmniej 3 razy w tygodniu, tak jak jest w rekomendacjach.
No jasne, nie załatwi. Wspomniała Pani o tych technikach wyobrażeniowych, czyli jak ja na przykład teraz zamykam oczy i wyobrażam sobie plażę, na której byłam w trakcie wakacji, to jest to technika relaksacyjna?
Jest to rodzaj techniki relaksacyjnej, tylko że przy ćwiczeniach wyobrażeniowych warto pamiętać o tym, jak się je robi też prawidłowo. Tak, żeby rzeczywiście zadziałały na nasze ciało, na nasz umysł. Czyli bardzo ważne jest, żeby przy wyobrażaniu sobie tej plaży, o tyle jest łatwiej, że Pani ją pamięta z wakacji, przypomnieć sobie wszystkie wrażenia, które Pani wtedy towarzyszyły.
Ciepło na skórze na przykład, piasek pod stopami, szum morza.
Tak. Dotyk, dźwięk, wszystkie obrazy, które Pani towarzyszyły, czyli widok fal morskich albo drzew kołyszących się na wietrze, tak dokładnie, jak jest to możliwe, z kolorami, kształtami, zapach morskiego powietrza. My to wszystko mamy w magazynie pamięci i umiejętność wydobycia tego sprawia, że nasz mózg zaczyna troszeczkę reagować na to tak, jakbyśmy tam rzeczywiście byli.
Ja dam świadectwo i to działa, bo jak Pani tak opowiada o tym, co powinnam robić, ja sobie zaczęłam uruchamiać te ślady pamięciowe i faktycznie mam wrażenie, że mi tętno zwolniło i już czuję się bardziej wyluzowana niż na początku naszej rozmowy.
Trochę <laughs> jak na wakacjach.
Dokładnie.
I my rzeczywiście tego typu treningi prowadzimy z pacjentami, ćwiczymy te umiejętności, rozwijamy je, bo wiemy, że jest to jedno z bardzo ważnych narzędzi, żebyśmy mogli sobie pomóc w każdej sytuacji, nawet w sytuacji wywiadu.
No to ja mam pytania. Pani na co dzień stosuje te techniki?
Na pewno staram się je stosować wtedy, kiedy czuję, że jestem w stresie. Mam tą trochę przewagę zawodową, że znam cały wachlarz technik, więc na przykład, kiedy siedzę i rozmawiam z panią, mogę zwracać uwagę na to, jak wygląda mój oddech, czy on staje się na przykład płytki albo szybki i wtedy świadomie starać się ten oddech wydłużyć i pogłębić, bo jest to sygnał również dla mojego ciała, że jestem bezpieczna, że wszystko jest okej.
Mogę też poza kadrem na przykład wykonać taki ruch, który pozwoli mi napiąć i rozluźnić mięśnie. Jednym z ćwiczeń przy relaksacji mięśniowej jest na przykład świadome napinanie i rozluźnianie dłoni w taki sposób, żeby rzeczywiście odczuć, że to odprężenie się pojawia w mięśniach.
Ćwiczymy teraz, proszę Państwa.
I też zauważyć, że to jest bardzo przyjemne uczucie.
Bardzo edukacyjna rozmowa dla mnie też. <laughs> A zdrowiem zajmuję się od 20 lat.
Także zapraszamy na treningi relaksacyjne.
A no właśnie, a gdzie pacjenci mają szukać takich miejsc, takich porad?
Istnieje coraz więcej też miejsc, ośrodków psychologicznych, psychoterapeutycznych, które oferują naukę technik mindfulness, technik uważności, naukę treningów relaksacyjnych. To jest z punktu widzenia naszej codziennej praktyki klinicznej największe szanse, żeby trafić na rehabilitację kardiologiczną, mają te osoby, które niestety są po incydentach sercowo-naczyniowych.
No to już trochę takie gaszenie pożarów, prawda? Bo coś się wydarzyło, a właściwie tak tutaj rozmawiamy i ta idea długo i szczęśliwie, ona ma służyć temu, żeby do tego nie doszło. Czyli właściwie lepiej zacząć wcześniej, prawda? Kiedy jeszcze jesteśmy w dobrej formie.
Jak najwcześniej. Tak naprawdę to, co mnie cieszy jako psychologa, który pracuje z osobami, które już ponoszą pewne koszty zdrowotne, to jest to, że coraz częściej proponuje się tego typu zajęcia dzieciom i młodzieży. Czyli uczymy tych ważnych umiejętności na wcześniejszych etapach życia, kiedy kształtujemy nawyki.
To ja dam świadectwo też tutaj, proszę Państwa. Mam syna, który w tej chwili jest w liceum, ale jak zdawał egzaminy ósmoklasisty, to mąż podpowiedział mu taką bardzo prostą technikę oddechową.
Tak.
I syn w trakcie egzaminu z matematyki chyba no, dostał małego ataku paniki, wystraszył się, mówi, że miał czarną dziurę w głowie, nie wiedział, czy w ogóle cokolwiek napisze i zaczął oddychać. I mówi, po minucie zwrócił spokój i napisał matematykę całkiem przyzwoicie.
To jest świetny przykład, bo rzeczywiście, kiedy zaczynamy się stresować i zaczynamy mieć tę taką charakterystyczną gonitwę myśli, to sam fakt tego i zauważenie, że jesteśmy w stresie, tym bardziej zwiększa nasze napięcie, czyli wpadamy w taką spiralę stresu, którą dobrze jest umieć zatrzymać. Właśnie po to, żeby wrócić do stanu wyjściowego albo bliskiego do wyjściowego i poradzić sobie z tą sytuacją, w której jesteśmy.
Oddychajmy spokojnie, ćwiczmy się w tym. Tak. Bardzo dziękuję pani doktor za rozmowę, za rady.
Dziękuję również.